Cudzoziemiec, który pracuje w Polsce i osiąga w Polsce dochód, może nabyć status polskiego rezydenta podatkowego. Jeżeli tak się stanie, ma on obowiązek rozliczyć się w Polsce na takich samych zasadach jak obywatele polscy. W sytuacji, kiedy cudzoziemiec zachowuje status rezydenta innego kraju, wówczas w większości przypadków również ma obowiązek rozliczyć się w Polsce i złożyć w Polsce zeznanie. Przy czym w tej sytuacji ma on w Polsce tak zwany ograniczony obowiązek podatkowy. To znaczy nie musi w polskim zeznaniu wykazywać dochodów, które osiągnął z pracy lub innych dochodów, których źródła znajdują się poza terytorium Polski. Od powyższej zasady istnieje istotny wyjątek, który jest przewidywany w większości umów o unikaniu podwójnego opodatkowania. Wyjątek ten stanowi, że w sytuacji, kiedy cudzoziemiec, będący rezydentem innego kraju, osiąga w Polsce dochody, może on nie płacić w Polsce podatku i nie mieć obowiązku rozliczenia się z polskim urzędem skarbowym, jeżeli łącznie zostają spełnione trzy warunki. Pierwszym warunkiem jest to, ażeby przebywał on w Polsce przez okres nieprzekraczający stu osiemdziesięciu trzech dni. Okres ten liczy się albo w trakcie roku podatkowego, albo w trakcie dowolnych dwunastu miesięcy, w zależności od tego, co stanowi umowa. Pozostałe dwa warunki stanowią, że podatnik nie może, że wynagrodzenie podatnika nie powinno być wypłacone przez podmiot y, polski ani przez zakład y, podatkowy należący do podmiotu zagranicznego, ale znajdujący się na terytorium Polski. Jeżeli te warunki zostają spełnione, wówczas pomimo iż podatnik osiągnął dochody ze źród-, ze źródła polskiego i przebywał na terytorium Polski, nie ma obowiązku płacić podatku w Polsce, ani nie ma obowiązku rozliczać się z polskim urzędem skarbowym.